Firma Silver Partner z przyjemnością prezentuje tabletkarkę laboratoryjną T D P pięć. Maszyna w przystępnej cenie. Produkuje tabletki dobrej jakości. Zwarta konstrukcja pozwala na maksymalny nacisk do pięciu ton podczas pracy. Wydajność maszyny to cztery tysiące pięćset tabletek na godzinę. Tabletkarka T D P pięć posiada wymienne stemple, dzięki czemu produkuje tabletki okrągłe o różnej średnicy, jak również tabletki kształtowe z grawerem, tak zwane tabletki trzy D. Co ważne, waga tabletki jest w pełni regulowana. Model T D P pięć dostępny jest w naszym magazynie przez cały rok bez konieczności długiego oczekiwania na dostawę. Posiadamy własny serwis techniczny z magazynem części dostępny dla klientów, którzy współpracują z nami. Kupując tabletkarkę T D P pięć z firmy Silver Partner otrzymasz gratis profesjonalną masę tabletkującą oraz pomoc technologiczną. Zapraszamy do kontaktu w w w kropka silver partner kropka p l.